Bolesław Leśmian W malinowym chruśniaku W malinowym chruśniaku przed ciekawych wzrokiem, Zapodziani po głowy przez długie godziny, Zrywaliśmy przybyłe tej nocy maliny. Palce miałaś na oślep skrwawione ich sokiem. Bąk złośnik huczał basem, jakby straszył kwiaty. Rdzawe guzy na słońcu wygrzewały liść chory. Złachmaniałych pajęczyn skrzyły się wisiory, i szedł tyłem na grzbiecie jakiś żuk kosmaty. Duszno było od malin, któreś szepcząc rwała, a szept nasz tylko wówczas nacichał w ich woni, gdym wargami wygarniał z podanej mi dłoni owoce, przepojone wonią twego ciała. I stały się maliny narzędziem pieszczoty, tej pierwszej. Tej zdziwionej, która w całym niebie Nie zna innych upojeń oprócz samej siebie I chce się wciąż powtarzać dla własnej dziwoty. I nie wiem, jak się stało, w którym oka mgnieniu, Żeś dotknęła mi wargą spoconego czoła. Porwałem twoje dłonie, oddałaś w skupieniu, A chruśniak malinowy trwał wciąż dookoła. Śledzą nas. Okradając ścieżek i ustroni, z trudem przez nas wykrytych. Gniew nasz w słońcu pała. Śpieszno nam do łez szczęścia, do tchów naszych woni. Chcemy pieszczot próbować, poznawać swe ciała. Więc na przekór przeszkodą źrenicą bezradną, chłoniemy się nawzajem, niby dwa bezdroże. A gdy powiek znużonych kotary opadną, czujemy, żeśmy wyszli. Z uścisków i złożał. Nikt tak nigdy nie patrzał, nie bywał tak blady, i nikt do dna rozkoszy ciałem tak nie dotarł. I nie nurzał swych pieszczot bezdomnej gromady, w takim łożu, pod strażą takich czujnych kotar. Taka cisza w ogrodzie, że się jej nie oprze. Żaden szelest, co chętnie taje w niej i ginie. Czerwieniata wiewiórka. Skacze po sosninie, Żółty motyl się chwieje Na złotawym koprze Z własnej woli Ze śpiewnym celu łoskotem Z jabłoni na murawę Spada jabłko białe Łamiąc w drodze kolejno Gałęzie spuchniałe Co w ślad za nim spóźnione Opadają potem Chwytasz owoc Zanurzasz w nim zęby na zbiady I podajesz mu ustom Z miłosnym pośpiechem a ja gryzę i chłonę Twoich zębów ślady, zębów, które niezwłocznie odsłaniasz ze śmiechem. Hasło nasze ma dla nas swe dzieje tajemne. Lampa, gdy noc już zdąży świat mrokiem owionąć, winna zgasnąć w tej szybie, a w tamtej zapłonąć. Na znak ten oddech tracę, już schody są ciemne. Czekasz z dłonią na klamce, i gdy drzwi otwiera. Tulę tę dłoń, co jeszcze ma chłód klamki w sobie, A ty w zamian przyciskasz moje ręce obie, Do serca, które zawsze u drzwi obumiera. Wchodzę ciszkiem, jak gdyby krok każdy knuł zbrodnię, Między sprzęty, co dla mnie są sprzętami czarów. Sama ścielesz swe łóżko, według swych zamiarów, By szczęściu i pieszczotą było w nim wygodnie. I zazwyczaj dopóty milczymy oboje, dopóki nie dopełnisz podjętego trudu. Ileż w dłoniach Twych pieczy miłości i cudu. Kocham je, kocham za to, że piękne, że Twoje. Zazdrość moja bezsilnie położy się miata. Kto całował twe piersi, jak ja, pokryjonu? Czy jest wśród Twoich pieszczot choć jedna pieszczota, której prócz mnie... Nie dałaś nigdy nikomu. Gniewu mego łza twoja wówczas nie ostudzi, poniżam dumę ciała i uczuć przepychy, a ty mi odpowiadasz, żem marny i lichy, podobny do tysiąca obrzydłych ci ludzi. I wymykasz się naga w przyległym pokoju, we własnym się po chwili zaprzepaszczasz łukaniu. i wiem, że na skleconym bezładnie posłaniu leżysz jak topielica na twardym dnie zdroju. Biegną tam, ołukania milkną, cisza niby w grobie, zwinięta na kształt węża z bólu i rozpaczy. Nie dajesz znaku życia, jeno konasz raczej, aż znienacka za dłońmi ją pociągasz ku sobie. Jakże łzami przemokłą, znużoną po walce, dźwigam z nurtów pościeli w ramiona obłędne. a Nóg twych rozmięknione pieszczotami palce Jakże drogie mym ustom, jakże niezbędne. Z dłońmi tak splecionymi jakbyś klęcząc spała, W niedostępne mym oczom wpatrzona widzenie. Płaczesz przez sen i wstrząsem wylękłego ciała Błagasz o nagłą pomoc, o rychłe zbawienie. Jeszcze płaczu niesytą do piersi cię tulem, A ty goisz się we mnie Niby lgnąca rana, a ja płacz Twój całuję biodra i kolana, i ramię, i zsuniętą z ramienia koszulę. Lecz karmiony ust Twoich z płakanym oddechem, nie pytam o treść widzeń. Dopiero z porania zadaję ciemną nocą tłumione pytania. Odpowiadasz bezładnie, ja słucham z uśmiechem. Wyszło z boru ślepawe, z jesieniałe zmrocze. Spłodzone samo przez się, w sennej bezzadumie. Nieoswojone z niebem, patrzy w podobłocze. I węszy świat, którego nie zna, nie rozumie. Swym cielskim kostropatym, kąpie się w kałuży. Co nęci jak ożywczych jadów pełna misa. Czołgliwymi mackami, krew z kwiatów wysysa. I ciękliną swych mętów, po ziemi się smuży. Zwierzę, co trwać nie zdoła zbyt długo na świecie, Bo wszystko wokół tchnieniem zatruwa i gasi. Lecz gdy białą dłonią głaszczesz je po grzbiecie, Ono mrucząc do stóp twych korzy się i łasi. Czasami mojej ślepej posłusznej ochocie, Pragnę w tobie mieć czujną, na byle skinienie Sługę, co pieszczotami gasi me pragnienie, A ty jesteś tak zmyślna i zwinna w pieszczocie. Gdy twój warkocz, jak w słońcu, wybujałe ziele, tchem rozwartych ogrodów mą duszę owionie, głowę twą, niby puchar, ujmuję w swe dłonie i wargami w ślad dreszczu prowadzę po ciele. I raduję się, śledząc tę wargę, jak zmierza do mej piersi kosmatej, widnej w niedomroczu, w której marzę pierś w lesie ryczącego zwierza, i staram się, gdy pieścisz, nie tracić go z oczu. Ty pierwej mgły dosięgasz, ja za tobą w ślady. Zdążam, by się w tym samym zaprzepaścić lesie. I tropiąc twoją bladość, sam staję się blady. I zdobywszy twój bezkres, sam giną w bezkresie. A potem wzieram w oczy, by zgadnąć, czy dość ci Omdlenia, co się nogą udziela jak szczęście. I twe dłonie, jak w pąki mnę wzdrobniałe pięście, by się w nich docałować, twych chrząstek i kości. A one wypukleją na dłoni przegibie, niby pestki owoców, zróżowionych znojem, i nieśmiałym do ustnych garną się wyrojem, zatajone w swej ciepłej od siedzibie. Ich dotyk budzi wzruszeń zaniedbanych krocie, a ty. Tuląc je w warg mych rozrzewnioną ciszę, dziecinniejesz w uścisku, malejesz w pieszczocie. Chwila, a już cię do snu z lat dawnych kołyszę. Zazdrośnicy daremnie chcą pochlebić piersi, czarom skrytym w twym ciele z moją o nich wiedzą. Oczy, co się rzęsami nie tknęły twych piersi, czyliż pustym domysłem te czary wyśledzą? Kto w chwili pocałunków, nie zagrzał swej dłoni, na twych bioder nawrzałej rządzą przegięcinie. Nie potrafi określić upojeń tej woni, co z ciebie jako z róży snem potartej płynie. Kto ustami w nóg twoich nie wdumał się dreszcze, nigdy dość nie wysłowi twych oczu omdlenia, a choćby je dzień cały badał bez wytchnienia, nie wypatrzy z nich tego, co ja z nich wypieszczę. Zmienionaż po rozłące? O nie, nie zmieniona. lecz jakiś kwiat z Twych włosów zbiegł do stóp ołtarzy. A choć brak tego zbiega nie skalał Twej twarzy, serce me w tajemnicy przed Twym sercem kona. Dusza Twoja śmie marzyć, że w gwiezdne zamiecie wdumana będzie trwała raz jeszcze i jeszcze. Lecz ciało? Któż pomyśli o nim we wszechświecie? Prócz mnie, co tak w nie wierzę i kocha mi pieszczę. I gdy ty szepcąc słowa w ust zrodzone z noju Dajesz pieszczotom ujście w tym szepcie co pała, Ja zamilkły wargami u piersi twych zdroju Modlę się o twojego nieśmiertelność ciała.